Nagietek lekarski jest popularną rośliną jednoroczną. Jest miododajny i owadopylny. Kwiatostany to koszyczki o średnicy 5 cm. Jedna roślina wydaje nawet 50 kwiatów. Mają barwę od żółtej do ciemnopomarańczowej. Kwiaty brzeżne języczkowate, żeńskie, środkowe, rurkowate, obojnacze. Kwiaty otwierają się między godzinami 9 i 10, a zamykają o godzinie 17. Ciekawą osobliwością nagietka są jego nasiona. Posiadają różne wielkości i kształt. Ułatwia to naturalne rozsiewanie i zapewnia lepsze rozmnażanie z samosiewu. Nagietek lekarski jest dobrą rośliną pokarmową dla pszczół samotnic, którym dostarcza pyłek i nektar. Jego uprawa jest prosta. Dobrze wschodzi z siewu do gruntu. Dłużej kwitnie, gdy obcinamy przekwitnięte kwiatostany.